Na wstępie chcę Ci przypomnieć o moim Instagramie, na którym za każdego followa daję serduszko. Jeśli masz ciekawy profil, to skomentuję Ci zdjęcie lub nawet Cię zaobserwuję. Nazwę masz na ekranie oraz w opisie filmu. Organizm człowieka jest niezwykłym mechanizmem, w którym zachodzi mnóstwo różnych reakcji oraz zdarzeń. Pomimo że ludzkość dotarła na Księżyc i zbadała ogromne przestrzenie kosmosu, to nadal nie wiemy na przykład, dlaczego skóra marszczy nam się pod wpływem wody. Wszystko to spowodowane jest swojego rodzaju specjalnymi mocami oraz zabezpieczeniami, jakie posiada organizm ludzki. I w dzisiejszym odcinku te właśnie moce postaram się Wam pokazać. Zapraszam do oglądania. Gęsia skórka. Gęsia skórka to fizjologiczna reakcja organizmu, która jest swego rodzaju spadkiem po przodkach sprzed milionów lat. Gęsia skórka pojawia się najczęściej pod wpływem różnych emocji lub też m.in. pod wpływem zimna. Gęsia skórka to reakcja pilomotoryczna, która jest wynikiem kurczenia się mięśni, jakie znajdują się u podstawy mieszków włosowych, co prowadzi do wyprostowania się włosa. Gęsia skórka ma postać uwypuklenia skóry w okolicy torebek włosowych. Są to zagłębienia w skórze, z których wyrastają włosy. Skóra staje się chropowata, czym przypomina skórę oskubanej gęsi. Gęsia skórka może pojawić się na ramionach i udach, choć najczęściej występuje na całym ciele. Gęsia skórka jest spadkiem po przodkach sprzed milionów lat, którzy byli znacznie bardziej owłosieni niż współcześni ludzie. W wyniku kurczenia się mięśni, które znajdują się u podstawy mieszków włosowych, między wyprostowane włosy dostawało się powietrze. Wówczas tworzyła się warstwa chroniąca przed zimnem. Ogrzane powietrze zatrzymywało się między włosami. Jednak człowiek odkrył ogień, dzięki któremu mógł ogrzać ciało, w związku z tym bujne owłosienie nie było już mu potrzebne i zaczął je tracić. Obecnie włoski na ciele, mimo iż wciąż posiadają zdolność prostowania się, są zbyt cienkie i zbyt krótkie, by pomagały utrzymać ciepło w czasie chłodu. Taką funkcję gęsia skórka pełni do dziś u zwierząt. Gęsia skórka powstaje pod wpływem zimna, gdy przykładowo bierzemy zimny prysznic. Wywoływać mogą ją również emocje, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Pomarszczone palce. Inaczej niż w innych partiach ciała, na wewnętrznej stronie dłoni i podeszwie stóp znajduje się gruba warstwa zrogowaciałego naskórka. W odróżnieniu do innych komórek ciała, zrogowaciały naskórek ma wyższe stężenie soli, a to właśnie ona odgrywa decydującą rolę w marszczeniu się skóry. Naskórek nasiąka wodą i w ten sposób poszczególne komórki puchną. Potrzebują więcej miejsca, a więc skóra się rozciąga i fałduje. Przyczyną pofałdowania jest więc wyrównanie stężenia między ubogą w sól wodą z kranu i słoną wodą w komórkach naszego zrogowaciałego naskórka.
To zjawisko zwane jest osmozą. Tak sądzono przez wiele lat, jednak naukowcy odkryli, że osoby, których palce zostały amputowane, a kolejno znów przyszyte, nie marszczą się pod wpływem wody. Zatem wpływ na to mają nerwy, gdyż połączenie nerwów w sposób idealny jest praktycznie niemożliwe, nawet gdy robi to bardzo doświadczony chirurg. Jednak skoro na zjawisko to mają wpływ nerwy, to musi ono czemuś służyć. Postawiono więc teorię, iż pomarszczona skóra poprawia chwyt pod wodą, co też udało się potwierdzić badaniami. Dwie grupy osób, jedni z suchymi dłońmi, a drudzy z mokrymi, mieli za zadanie łapać różne przedmioty pod wodą i jak się okazało, osoby z pomarszczonymi palcami poradziły sobie o 12% szybciej. Kichanie. Kichanie jest sposobem, w jaki organizm radzi sobie z usuwaniem zanieczyszczeń z dróg oddechowych. Jest to silne, mimowolne wyrzucenie powietrza z prędkością nawet 160 km na godzinę. Kichamy przede wszystkim dlatego, że podrażnione są przewody nosowe, które pobudzają nerw trójdzielny, znajdujący się między nosem a mózgiem. Impuls jest wysyłany do rdzenia w mózgu, który informuje układ oddechowy o potrzebie wydalenia tego, co zagraża swobodnemu oddychaniu. Nos jest bardzo wrażliwy na wszelkie zanieczyszczenia, zwłaszcza na wirusy czy zimne powietrze, które od razu podrażnia naczynia krwionośne, powodując typowe swędzenie i uczucie, że za chwilę kichniemy. Łzy. Łza to substancja nawilżająca, oczyszczająca, zabezpieczająca przed zarazkami powierzchnię rogówki i spojówki oka. Składa się głównie z wody, niewielkiej ilości soli oraz białek, w tym substancji bakteriobójczych. Przezroczysta ciecz łzowa produkowana jest przez gruczoły łzowe. Rozprowadzanie jej odbywa się podczas mrugania powiekami. Występujący w normalnych warunkach nadmiar cieczy łzowej w sposób niezauważalny doprowadzany jest do jamy nosowej kanalikami łzowymi w powiekach. W razie podrażnienia oka w wyniku kontaktu z ciałami stałymi lub chemicznie drażniącymi, np. związki wydzielane przez cebulę czy ciała obce takie jak rzęsa oraz mucha, ciecz łzowa jest wydzielana tak obficie, że kanaliki łzowe nie nadążają jej odprowadzić. Powstaje zjawisko łzawienia oka. Łzy obficie nawilżają powierzchnię gałki ocznej i zwykle spłukują ciało drażniące. Łzy są także wydzielane w czasie płaczu i pojawiają się wtedy w związku z intensywnie przeżywanymi stanami emocjonalnymi, zarówno pozytywnymi, jak i tymi negatywnymi. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał oraz że dowiedziałeś się z niego czegoś ciekawego. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz o subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów. Przypominam, że filmy pojawiają się w środę o 17 oraz w sobotę o 12 i są to stałe godziny. Dzięki wielkie za obejrzenie, życzę Ci miłego dnia, trzymaj się i cześć!